Gościem jest młodszy aspirant Hubert Zboralski. Hubercie, powiedz coś o swojej pracy w policji, jak to się zaczęło w ogóle, że zostałeś policjantem.
No to, że zostałem policjantem, to można powiedzieć, był taki w sumie przypadek, bo raczej nigdy nie chciałem być policjantem, chociaż wiązałem swoją przyszłość w służbach mundurowych, ale to raczej miało być wojsko. Ale wojsko w sumie jakoś tak nie wyszło, chociaż miałem takie możliwości, żeby gdzieś tam się dostać. No ale mój, powiedzmy, znajomy, pan Waldek, którego serdecznie pozdrawiam, troszeczkę, że tak powiem, namówił mnie. A on był też wtedy już emerytem policyjnym. No i on mnie wtedy namówił na to, żeby właśnie wstąpić w szeregi policji. Wtedy jeszcze były te nowe zasady, szybsza emerytura po 15 latach. Także w związku z tym też zdecydowałem się na ten krok. No wtedy też były takie czasy, że tej pracy aż tak nie było, jak obecnie, że można sobie przebierać w ofertach różnych. Wtedy, jeszcze na tamten czas, wtedy jak ktoś dostał się do policji, no to już było takie, można powiedzieć, wyróżnienie, tym bardziej w takich miejscowościach jak jeszcze Nowy Tomyśl na przykład. Bo wiadomo, bo w tych <laughs> większych miastach to policjanci na tamten czas już też nie byli lubiani za bardzo. Ale jeszcze w takich miejscowościach jak Nowy Tomyśl, no to był taki pełen podziw, tak samo wśród moich rówieśników, jak ktoś się dowiedział, że się dostałem do policji, przeszedłem te wszystkie testy sprawnościowe, do tego multiselect, no to każdy był pod wrażeniem. Dlatego tak moja, można powiedzieć, kariera się zaczęła od można powiedzieć, popchnięcia przez pana Waldka, którego właśnie jeszcze raz serdecznie pozdrawiam, bo być może będzie to oglądał. <laughs>
A też, Hubert, jak to się stało, że później jeszcze zacząłeś się interesować tam kulturystyką i fitness, żywieniem też?
Temat kulturystyki tak naprawdę już był o wiele, wiele wcześniej niż policja w moim życiu, bo to już chyba się zaczęło w podstawówce mniej więcej. Gdzieś tam najpierw zaczęło się od tego, że mój wuja mi przywiózł jakieś hantelki małe. No i na tych hantelkach zacząłem troszeczkę ćwiczyć. Do tego jeszcze tam po drodze weszły jakieś seriale kolumbijskie, tam ci wszyscy faceci, którzy w nich występowali, zawsze świetnie wyglądali, mieli świetne, wysportowane sylwetki i można powiedzieć, że tak się wkręciłem. Tak od chyba z tego co pamiętam, od 2008 roku to już tak konkretniej, gdzieś tam już w miarę regularnie. A przedtem to wiadomo, troszeczkę poćwiczyłem, potem troszeczkę się nie chciało, potem troszeczkę nie było efektów biznesowe.
Tam jak o tobie, że chcesz na rzecz powiatu nowotomyskiego pracować jeszcze, chcesz jeszcze wyżej iść.
Tak, no to są kolejne cele, ale to są takie cele już mocno długoprzyszłościowe. Na pewno za jakiś czas Będę chciał w tym kierunku iść, kilka rzeczy gdzieś tam zmienić, kilka rzeczy poprawić, bardziej się udzielać w tym kierunku, oczywiście jak znajdę na to czas, no bo obecnie tego czasu za dużo nie mam. Zresztą sama wiesz, jak długo <laughs> się ze mną umawiałaś tutaj na ten wywiad, na tą rozmowę.
No.
Dlatego też jak przyjdzie ten czas, gdzie będę miał tego czasu więcej, sobie można powiedzieć ogarnę też rzeczy inne jeszcze, prywatne, no to wtedy jak najbardziej troszeczkę mocniej się poświęcę w kierunku właśnie takiego działania na rzecz tutaj społeczności takiej lokalnej w powiecie.
A też powiedz coś, jak widzisz w ogóle dzisiejszą sytuację, jak twoi koledzy po fachu stoją na granicy w ogóle, jak to widzisz?
Powiem Ci szczerze, że temat tej granicy, temat w ogóle takiej polityki jest mi na chwilę obecną bardzo obcy. Ja nie oglądam telewizji, całkowicie się tym nie interesuję, bo tak naprawdę jest tak i niektórzy nie potrafią tego pojąć, a niektórzy teraz to, co powiem, <laughs> mnie zrugają. Ale zasada jest jedna, że zawsze mamy dwa obozy. Z jednej strony ktoś tam brzydko mówi na tych wszystkich policjantów, jacy to oni nie są, z drugiej strony są obrońcy tych policjantów i tak naprawdę w zależności od tego, jaką telewizję oglądamy, kogo słuchamy, tak będziemy sobie o danej sytuacji myśleć. Dlatego <laughs> na ten temat nie chcę się wypowiadać za bardzo. Niech każdy wyłączy telewizor i myśli po swojemu. Myślę, wydaje, że to będzie wtedy najlepsza opcja.
No a łapiesz ludzi, jak widzisz na przykład, wchodzisz gdzieś do pomieszczenia i widzisz kogoś bez maseczki, to tego mandat?
Powiem tobie tak, ogólnie zasada jest taka, że są przepisy na to, są jakieś tam powiedzmy obostrzenia, no i w pewnych miejscach te maseczki powinny być założone. No i oczywiście czy policjant się z tym zgadza, czy się nie zgadza osobiście, to jak jest policjantem, no to powinien reagować na tego typu gdzieś tam rzeczy. Ja oczywiście tutaj nie mówię, żeby od razu karać, bo ja jestem zawsze daleki od takich rzeczy, ale no zwrócić uwagę można, bo ogólnie problem się pojawia taki właśnie takiej natury technicznej, że ja na przykład powiedzmy, na przykład ogólnie, mówię tutaj przykładowo, byłbym na przykład za tym, żeby ogólnie znieść te restrykcje, jeśli chodzi o maski, bo każdy może mieć tam swoje zdanie na ten temat, no ale ubierając mundur, ja muszę gdzieś tam działać tak, jak mi mówią przełożeni, takie, jakie są przepisy prawa i na tych muszę przepisach się opierać. I to, czy mi się to podoba, czy nie, to już jest drugorzędna sprawa. Oczywiście tutaj każdy teraz powie, że no, powinieneś mieć swoją głowę, każdy powinien robić tak, jak uważa i tak dalej, i tak dalej. Ale ja każdemu też mówię i to jest taki super argument, bo każdy jest cwany, jak patrzy na kogoś, ale u siebie nigdy nikt nic nie widzi. Dużo osób narzeka, że mało zarabia, a ja się pytam, to czemu ty nie idziesz do swojego szefa i powiedzieć mu, że ty mało zarabiasz? Każdy wtedy nic mi już nie odpowiada, no bo ja mówię, to jest to samo, tak? Każdy ma jakieś zobowiązania finansowe i tak dalej, i tak dalej. Każdy ma swoją głowę, każdy powinien w jakiś sposób myśleć o tym, co robi, co mówi, bo jak widzę niektórych fachowców na internetach, komentarze typu, że policjanci są tacy i powinni wyjść na ulicę i jakieś tam się sprzeciwiać komuś i tak dalej, i tak dalej. A ja mówię, no to też wyjdź do swojego szefa, powiedz mu, że nie przyjdziesz do pracy, powiedz mu, że dzisiaj tego nie robisz, bo się z tym nie zgadzasz i zobaczymy, jak długo będziesz pracował. I zobaczymy, kto za ciebie będzie spłacał kredyt.
No a jak, bo to te maseczki to nie jest no, tego konstytucyjnie, że tam się ludzie odwołują.
Też się powiem ci tak, jeśli chodzi o te maseczki, to też nie chcę się tutaj na ten temat rozwozić, bo mnie ten temat tak naprawdę nie interesuje, szczerze mówiąc. Mi ogólnie temat, to jest tak jak mówiłem wcześniej, temat, bo to jest temat polityczny. Mnie tematy polityczne nie interesują zupełnie. Ja się odcinam od tego maksymalnie, bo wiem, że to jest tak naprawdę, jednemu to się podoba, drugiemu to się nie podoba. Jest połowa osób za, połowa przeciw. Jedni chcą się szczepić, drudzy nie chcą się szczepić. A ja zawsze mówię, że to jest każdego indywidualny wybór i tak naprawdę kto miał rację, to się okaże. <laughs> Także to jest temat rzeka. Można tutaj się bawić w prawników, można się bawić w różne tam teorie spiskowe, niespiskowe, ale tak naprawdę kto miał rację w tym kierunku, to się okaże pewnie za jakiś czas.
No a powiedz, co dalej chciałbyś robić? Gdzie dalej jeszcze byś chciał awansować? Może komendantem albo...
<laughs> Nie, zdecydowanie nie. Moje stanowisko, ja już każdemu mówię, że moje stanowisko w policji, czyli jestem dzielnicowym, to jest moje ostatnie stanowisko, jakie będę piastował i tutaj to mówię z ręką na sercu, nie chcę nic więcej, nie chcę żadnych awansów, nie chcę jakichś stanowisk dziwnych, które mi się całkowicie nie podobają, nie chcę robić jakiejś kariery w policji, nie wiadomo jakiej. Ja moją karierę uważam za dobrą, bo jestem dzielnicowym, czyli robię coś, gdzie tam mogę bezpośrednio działać z ludźmi, mogę im w jakiś sposób pomagać. Oczywiście pewnie nie wszyscy są zadowoleni z tej pomocy, bo policja też ma w pewnych sytuacjach związane ręce, ale tyle, ile mogę, zawsze komuś pomagam.
Staram się pomóc, staram się rozwiązać problemy, nie chcę żadnych awansów, także na pewno jak będę odchodził z tej formacji, to na pewno z tego stanowiska, w którym teraz się znajduję.
Jakbyś odeszedł, to co byś dalej będziesz robił w policji?
Też jakbym odszedł z policji, no to na pewno gdzieś tam bardziej bym chciał się rozwinąć pod kątem trenerstwa. Jeśli chodzi o trenerkę, bardziej tutaj w tym kierunku, bardziej poszedłbym w większą skalę po prostu. Tutaj tego nie ukrywam, bo taki jest mój cel przyszłościowy. Na razie jestem ograniczony niestety czasowo, no bo <laughs> 8 godzin pracy, plus jeszcze układanie diet, kontrola podopiecznych obecnych, plus do tego jeszcze treningi personalne na siłowni, no to troszeczkę tego czasu jest zabrane z mojego życiorysu. Dlatego też już jestem na takim etapie, że nie mam możliwości większej mocy przerobowej, żeby przerobić jeszcze większą ilość osób pod kątem dietetycznym. No wiadomo, w momencie, gdy powiedzmy odszedłbym z policji, no to wtedy zasada jest taka, że po prostu jest więcej czasu. A jak jest więcej czasu, to możemy robić coś więcej, a na chwilę obecną jakbym odszedł, to na pewno bym się skupił na tym, żeby to jeszcze bardziej tą działalność moją poszerzyć.
A kto, możesz coś powiedzieć, czy zapamiętało ci się, masz jakiś, ktoś zapamiętał ci się w twojej karierze zawodowej w policji?
W sumie no, tych przypadków, takich różnych sytuacji jest w policji pełno. Wiele osób zawsze mówi mi, tak się śmieje, że w Tomyślu się na pewno nic nie dzieje, a są różne sytuacje, może nie tak często jak w większych miastach, ale też się zdarzają. Ale takich typowo sytuacji, które bym mógł tak zapamiętać, to tak ciężko mi powiedzieć w sumie. Tych sytuacji jest mnóstwo. Ta praca policjanta jest dosyć ciekawa tak naprawdę. Tutaj nie można tego odjąć, <laughs> ale no ciężko jest mi tak powiedzieć, co bym takiego mógł tutaj przytoczyć za historię.
A możesz coś powiedzieć, mówiłeś podopiecznych, to kto jest twoimi podopiecznymi?
Znaczy się, ale no to pod kątem dietetycznym, wiadomo, nie?
A jako policjanta też masz jakiś tam podoby, co chodzisz?
Pod kątem obecnie, kurczę, chyba mam też policjantów. Ogólnie dużo mam ze służb mundurowych osób, bo mam ze straży pożarnej, mam z wojska, Mam też ze służby zdrowia bardzo dużo osób. <laughs> Także wszystkich tu serdecznie pozdrawiam. No
No bo jak czytałam, to kiedyś chciałeś iść do wojska, nie?
tak. Był taki zamysł, to już jeszcze przed szkołą średnią był taki pomysł, żeby gdzieś tam spróbować swoich sił i tak w sumie gdzieś tam dosyć mocno nad tym myślałem, ale jakoś tak wyszło, że w końcu nie znalazłem się tam. Ale akurat w sumie tego nie żałuję, bo podejrzewam, że gdybym poszedł do wojska, to jeśli chodzi o moją karierę tutaj trenerską, na pewno by się tak to nie rozwinęło, bo no wiadomo, w wojsku jest troszeczkę inaczej. Ten czas jest nienormowany, wyjazdy, te bazy wojskowe są daleko, najbliższe tu jest chyba w Międzyrzeczu, także jest daleko i tak dalej, czasowo byłoby ciężko to ogarnąć.
A myślałeś o misji pokojowej?
Zawsze mnie ogólnie takie coś właśnie bardzo mocno kręciło. Takie właśnie w ogóle <laughs> chyba wszystkie filmy, jakie są wojenne, wszystkie obejrzałem. Także nie ukrywam, że gdzieś tam to też było jakimś takim punktem, że chciałem zdobyć takie doświadczenie, dlatego też mnie to gdzieś tam w jakiś sposób kręciło. Ale teraz z perspektywy czasu stwierdzam, że może i dobrze, że stało się jak się stało, bo to można powiedzieć, że praca w policji w jakiś sposób mi pomogła rozwinąć właśnie się w tym, co teraz robię, oprócz policji.
A we wojsku też dobrze płacą. Emerytury, już nie wiem jak tam emerytury mają, też ładnie.
No tutaj trzeba powiedzieć wprost, bo niektórzy tutaj, kiedyś było tak, że w tych służbach mundurowych no nie było za ciekawie pod kątem finansowym. Chociaż jak ja się przyjmowałem, ja przed policją pracowałem z jednej tutaj z nowotomyskich firm, takich dużych. No i przechodząc do policji zarabiałem więcej. Ale to i tak wtedy nie było kokosów. Teraz dosyć w policję i w ogóle w służby mundurowe jest są bardzo mocno pompowane pieniądze, nie wspominając już o, jeśli chodzi o same warunki takie socjalne, bo nowe budynki, w Tomyślu mamy nową komendę, do tego nowy sprzęt, nowe radiowozy, także pod tym kątem naprawdę się mega poprawiło. Także tutaj naprawdę wielki plus. No i oczywiście jeśli chodzi o zarobki, tak, bo zarobki są bardzo, znaczy się bardzo dobre. Zależy co do czego się porównuje, <laughs> jeśli chodzi o pracę powiedzmy w innych gdzieś tam firmach, na takich podstawowych powiedzmy stanowiskach, a pracę w policji, no to jest różnica, nie? Tak jak rozmawiam ze znajomymi, którzy gdzieś tam pracują, no to faktycznie gdzieś tam w policji się naprawdę dobrze teraz zarabia.
No bo akurat ja powiem ci, Hubert, ja akurat mam szacunek do policji, bo wiem, że oni swoje po prostu obowiązki wykonują. Czarna owca zawsze się znajdzie.
Także dokładnie, dokładnie. Także tutaj też trzeba na to uważać. Mnie tylko bardzo, bardzo mnie, <laughs> że tak powiem, właśnie w tym aspekcie boli to, że zawsze jak coś się stanie albo są jakieś wprowadzane przepisy, to zawsze obrywają ci właśnie policjanci na samym dole, nie? To jest bardzo bolące. Dziwię się, że jest taki właśnie hejt wtedy na tych policjantów, a tak naprawdę jak komuś się coś nie podoba, to powinien iść troszeczkę wyżej. Na bardzo wysoko nawet bym powiedział, bo tam to się wszystko, że tak powiem, dzieje.
No to tak myślimy podobnie. To ja nieraz tak co rozmawiam ze znajomymi, że to jest najwinniejsi ci u góry, bo co ci tacy, no jak ty, czy zwykli. No na pewno i tak jest.
Dokładnie, my tylko po prostu policjanci tacy szeregowi, no to tylko wykonują swoje tacy szeregowi, nawet nie szeregowi, bo tylko policjanci nawet, którzy są przełożonymi, no to oni wykonują jakieś tam polecenia innych osób i to tak idzie z góry, tak? Policja jest taką jednostką, taką firmą, można powiedzieć, schierarchizowaną. No i to wszystko idzie z samej góry, tak po kolei. No. I tak to działa.
No w ogóle w tych czasach policja nie jest lubiana, jak można powiedzieć, prawdę mówiąc.
No nie, no nie ma co ukrywać. Jak ktoś ma być lubiany, jak ktoś dużo kara na przykład, no, za rzeczy, tym bardziej, że są takie dwa obozy podzielone, można powiedzieć, jeśli chodzi o te choćby te maseczki. No to także jedni będą, ci co uważają, że powinno się nosić, no to będą mówili tak, trzeba karać tych, co nie noszą. No to policjanci są wtedy okej, a z drugiej strony są osoby, które mówią, co, że nie powinno się nosić, no to policjanci jak karają, to nie są okej. No, tak jest zawsze, nie?
A dzisiaj miałam w kościele, siedzę bez maseczki, przyszła a ludzie wzięli i uciekli, bo usiadłam bez maseczki, no to osoby wzięły i uciekły do innej ławki. No, czy to...
Może by trzeba było zrobić tak, że w kościele powinna być lewa strona bez maseczek, a prawa z maseczkami. <laughs>
A co byś chciał, Hubert, powiedzieć na koniec jeszcze swoim widzom?
Co bym chciał powiedzieć, że są takie czasy, że warto dbać o swoje zdrowie przede wszystkim. I ja nie mówię tutaj tylko pod kątem typowo tego, co się dzieje, ale ogólnie, bo teraz widzę, że niektórym się oczy trochę otworzyły Ja to widzę po moich podopiecznych, moich przyszłych klientach, którzy do mnie przychodzą. Ja pamiętam kilka lat temu, jak zacząłem gdzieś tak mocniej działać i kazałem komuś zrobić badania krwi, to już wiedziałem, że to już nasza współpraca jest zakończona, bo nikt tego nie chciał robić. A teraz tak naprawdę ja nie muszę nawet się nikogo prosić. Ludzie sami do mnie już przychodzą z badaniami krwi, bo chcą troszeczkę poprawić swoje zdrowie. Ja też w takiej ankiecie, w tym wywiadzie moim żywieniowym mam też taki zapis, jaki jest twój cel. I w większości, oprócz tego, że jest poprawa sylwetki, redukcja masy ciała, czy tam zwiększenie masy ciała, jest też taki właśnie, pojawia się coraz częściej zapis, że po prostu poprawa zdrowia. Bardzo mnie to cieszy, ale jeszcze wiele osób ma z tym problem. Wiele, wiele osób źle się odżywia, prowadzi zły tryb życia, pracują na trzy zmiany, co też nie jest odpowiednie. Mimo wszystko, że to nie jest takie proste zrezygnować z pracy na trzy zmiany i znaleźć coś innego, ale ogólnie nasz tryb życia jest kiepski. Dlatego ja tak do wszystkich zawsze apeluję, żeby czas troszeczkę zmienić. 30 minut dziennie spaceru to już jest naprawdę dużo dla naszego zdrowia, dla naszego układu krążenia. Dlatego mogę tak zaapelować do wszystkich, żeby zaczęli o siebie bardziej dbać. Bardziej dbać, bo ludzie jak zwykle zajmują się szczegółami, a o podstawy nie dbają. I tu jest największy mankament w naszej historii. <laughs>
Hubert, bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie, że chciałeś wystąpić na moim kanale i myślę, że jeszcze kiedyś może tam wystąpisz.
Jasne, jasne, jasne. Umówimy się gdzieś, będę miał jakiś wolny czas, wolny termin, to jak najbardziej możemy porozmawiać.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również.